Dzień dobry wszystkim, tutaj Kleju Lilard, witamy was w kolejnym odcinku e, Zagrajmy w Dungeon Defenders. W tym odcinku pewnie będziemy znowu nabijać levele, a wy pewnie będziecie znowu zachwyceni tym jakże cudownymi odcinkami. E, od razu na starcie powiem, mam trzy niezwykłe suchary i, i oczywiście je rozdzielam. Nie, obrażony. Się oszukuję, uwielbiam suchary. Pierwszy będzie, co ryczy pod miotłą? Podmiot liryczny. Tak?
Boże.
Chińczyk, jak Chińczycy mówią na szybę? To Shiba. I
<laughs> Jaki słuch.
lepszy, mój ulubiony, Ania od spraw sercowych, Koch Anka.
Boże.
Nie trzeba oklaski kinematografii.
Dlaczego policja, dlaczego policjanci jadą tak szybko na wezwania? Żeby nie zapomnieć, po co jadą. A. Dobra, jako że wcześniej tego nie skończyliśmy, to tego będziemy robić.
No.
Na insane.
No.
Na tym się wypieprzyliśmy.
Dobra, to ja
Dobra, to już możemy przegrać.
nie, nie no, tak ogólnie może uda nam się przetrwać tu prawie wszystkie. No. Be positive all the time.
Tak.
Silne. O kurne, to trzeba dymać po skrzynku. Dymać?
No to dymaj.
Dymać jak twój internet w piątek.
<laughs> Kuźwa. Ej, no to jest magia U P C, kuźwa, congratulations.
Cofa się, ja pobiegnę.
O, jeszcze mi na Facebooku pisz. <laughs> Pozdrawiam. Ktokolwiek to jest, udław się. Swoim własnym powietrzem.
<laughs>
<coughs>
Słuchaj, słuchaj. Holy fuck, where is...
Tak, dzisiaj jest Dzień Kobiet, tak więc wszystkiego najlepszego.
Wszystkim paniom.
Udławcie się! <laughs> Każdej kobiecie dzisiaj to powiedziałem, ta kwiatka, udław się.
No,
Boże.
każdymi cudownymi facetami.
Tak.
Dużo chciałem pomyślności. Czego wy tam jeszcze chcecie? Pieniążków. Lubicie pieniążki?
Pieniążki, tak. Pieniążki z partnera.
<laughs> Cicho.
<laughs> Cicho.
Stoję przed dziurą, biegnę w dziurę.
To jest czarna dziura.
Widzę dziurę, muszę biec.
Muszę dziurę, widzę, muszę tam wpieprzyć się, kuźwa. Logika kleja.
Muszę się przykleić do tej dziury.
Co skichnę. Nope.
Dostałem, ostatnio dostałem es em es a, jestem w ciąży, a ja na to.
<gasps> <laughs> A ty na to super.
Aha, a ja się wyprowadzam.
<laughs> Jestem w ciąży, a i się wyprowadza.
Dodaję suchary. Suchary. Dobra, idę kogoś zabić. No.
Pozdrawiam Bożka Lamusa, który sobie rozwalił kolano przez Chińczyka. Nie wiem, jak ty żeś to zrobił, ale ci gratuluję.
A ja pozdrawiam mojego kumpla Pawła, który ma jeziorko w kolanie.
A ten Paweł, którego też ja znam?
Ale przez to y, powstały różne przezwiska typu wodotrysk, y, przezwisko źródełko, wodotrysk, y, gejzery w kolanie i parę innych. <laughs>
No i Kuba, <laughs> ten Paweł, którego ja też znam?
Nie, ten, którego nie znasz. <laughs>
O.
Co?
Udław się swoimi pozdrowieniami.
Co? Ale jest miły w ogóle.
Co? <laughs> Wiem.
To nagrywasz tylko dla fejmu, ja nagrywam.
Tak. <laughs> Mo- moje marzenie, moje... Wal się.
Nie, wiemy, że tak mało odcinków teraz, bo
Bo nie mieliśmy czasu na zgranie się. Tydzień temu chcieliśmy też nagrywać, ale mój internet mówi pieprz się.
dzisiaj też powiedział pieprzy, ale już,
Przez trzy godziny.
już musiałem przestać rozmawiać. Miałem ważną konferencję na Skype'ie, no i musiałem przestać.
Tak, tak, cycki.
Jesteś cycki.
Nie no, żartuję oczywiście.
E, miałem ważną konferencję na Skype'ie. A propos e,
A propos cycków.
<laughs> nie,
<laughs>
e, współżycia. Nie no, żartuję. E, nie no, <laughs> kurwa, sprawa, o czym ja tam gadałem.
Cycków. <laughs>
A tak w ogóle pozdrawiam osobę, z którą gadałem.
Cycki.
Pozdrawiam, pozdrawiam, proszę.
Cycki.
Jest to dla mnie bardzo ważne. A znalazłem tutaj dla siebie cudowne rękawiczki, które posysają. Ej, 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 wiesz co, wiesz co? Ej, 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 ej. Dzwoniły dzieci z Afryki. Masz im oddać suchary. Kurna, zaklinowałem. Nie. Go away, monster.
<laughs> No.
A nie, ja wcisnąłem tak. <laughs> O, ja idę nie. Albo coś. Jak widzicie, Artur dzisiaj ma bardzo rozwiniętą wymowę oraz i jestem tym zaszokowany. Niedługo zacznie pisać N zero zero B z jedynkami, wykrzyknikami, więc jesteśmy już na to przygotowani psychicznie, a przynajmniej ja, nie wiem jak wy. Zdropnąłem ci man manę przy krysztale. E, ogólnie jestem jakoś dzisiaj za bardzo rozgadany i to mnie troszkę przeraża, ale to dobrze, to dobrze, to trochę swoje słowo.
Mówiłeś coś?
Nie, nic nie wiem, znaczy nic co byś...
<coughs> A.
Kali jeść. Stary, ja tu nie wyrobię.
Wiem, wiem.
No tak.
Chilluj.
Buduj po drugiej stronie, gdzie mnie nie. Nie, I don't give a fuck. Nie. Ja, ja se, ja se zbuduję.
Byłem, byłem szybciej.
Kurde, on tak latał. A, jestem na ja? Boże, jak on
Dobra, chill. Jest dobrze. <laughs> To jest żartuję.
Masz manę?
Nie, znaczy mam.
Jeszcze spokojnie z trzydzieści.
Money.
Mana, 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 mana. Samobójca idzie.
Summoning. Warp ward. Gorzej jak przyjdą ogry.
Don't shit, Sherlock. Ja tak bijam te lewce, to lewce, no i lewce, lewce.
Ejo, ejo.
Dobra. Eee, co ja chciałem?
Nic. <laughs>
Rekolekcje za tydzień. Ty też masz rekolekcję?
mm. Mam rekolekcję, ale czy za tydzień nie wiem. Bo z gówno mnie to obchodzi.
Bo tydzień mam wolny czas, więc mógłbym nagrywać troszkę.
A ja mam cztery lekcje, po czym po czterech lekcjach idę do kościoła. Pozdrawiam panią dyrektorkę.
I nie pozdrawiam.
Niech się udławi. <laughs>
Nie, nie pozdrawiam jej, bo tak to.
Bo nie. Bo mam taki fetysz.
No. Te tekstury się zlewają.
<laughs> Sam się zlewasz.
What the fuck? <laughs> Lej czarnoksiężnik.
Nope.
Chyba mag, który jest czarnoskóry. Czarnoksiężnik.
Ja pierdolę. <laughs> Dzwoniły dzieci z Afryki, masz im oddać suchar. <laughs> Boże.
<laughs> Dobra. Nie no, czekaj.
Man.
Good shit dropped a, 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 der.
Da.
Da, da ja poli. Good shit, ja, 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 ja.
Czas nie dawaj mana, tylko ulepszaj.
Dobrze, to s, to s, to s, o kurna, nadupcacza trzeba zdjąć to szybko. Dobra, ja. O w dupę. Jeden taki nadupcacz, czyli ten, który wybucha, zabiera mi całe życie. Hello, this is Kleju and welcome to Jackass.
Fuck.
In this odcinek. O shit, ja tak.
Chill. Chill.
Mhm.
Nie, chilluj. Strzelają.
Mhm. Troszkę za późno.
Tylko mają taki mały zasięg trochę.
Mm, don't fuck Sherlock.
<laughs> No shit. Pieprzaj. Ty picie luszu. <laughs> Co?
Artur już przyszedł na taki po- poziom fetyszu, że nie ma, że kręci e, derpiciel, e, ten, gwałciciel uszu.
Fetish.
To jest <laughs> skomplikowane.
Fuck, weź pomóż. Tak jakby.
Sam se pomógł.
No nie, sam chcę pomóc.
Dobra, wezmę go trochę.
Łechtaj, łechtaj.
O, game over. Dziękujemy, do widzenia.